W mig, czyli szybka pigułka technologiczna. Dzień dobry. Mamy 18 stycznia. Imieniny obchodzą Beatrycze, Bogumił, Krystyna, Małgorzata, Monika, Regina i Zuzanna. Czas na najciekawsze newsy technologiczne. W Japonii naukowcy wraz z firmą EOS Space Systems pracują nad systemem laserowym, który ma za zadanie posprzątać kosmiczne śmieci. Z Ziemi, prosto z Canberry, będą wysyłać pulsujące lasery, które spowolnią małe odpadki, by te bezpiecznie wróciły do atmosfery Ziemi. To innowacyjne podejście do ochrony takich gigantów jak Międzynarodowa Stacja Kosmiczna czy chińska Tiangong. Czyżby kosmiczne porządki były już na wyciągnięcie ręki, a może raczej na wyciągnięcie lasera? W najnowszym odcinku technologicznych ciekawostek Samsung rozpakował swoje zabawki, prezentując serię Galaxy S24. Te smartfonowe perełki nie tylko błyszczą nowym designem, ale i piorunują możliwościami. Główna kamera ma aż 200 megapikseli, a do tego teleobiektyw z pięciokrotnym zoomem. Ale to nie wszystko. Samsung postanowił zaszaleć z sztuczną inteligencją, wprowadzając Galaxy AI, które teraz będzie tłumaczyć na żywo i służyć jako tłumacz. Technologia ta umożliwia tłumaczenie rozmów w czasie rzeczywistym, co ułatwi życie podróżującym i pomoże w rezerwacji stolika w restauracji, nawet gdy nie znamy języka. Obsługuje aż 13 języków, w tym język polski, a dla miłośników fotografii nowe narzędzia do edycji zdjęć, które podpowiedzą, jak poprawić kadr, a nawet zamienią nudne zdjęcie w zwolnione tempo. I na deser obietnica 7 lat aktualizacji oprogramowania. Czyż to nie brzmi jak przepis na sukces? Dziękujemy za uwagę, zachęcamy do subskrypcji kanału i zapraszamy ponownie.